Witam wszystkich miłośników niebieskiego dymka. W dzisiejszym odcinku z cyklu Zabawa z tytoniem zaprezentuję nową maszynkę. Grubość cięcia zero przecinek osiem milimetra. Silnik D C z przekładnią ślimakową, transformator dwieście, sto pięćdziesiąt watów, zasilanie dwieście trzydzieści woltów. Dodatkowo maszynka posiada wbudowany wentylator do chłodzenia silnika, zsyp cofnięty dość głęboko, podkładka korkowa. Zaprezentuję, jak działa. Za czym zaprezentuję, przygotuję kilka liści. Do żyłowania służy tego typu urządzenie. Urządzenie jest w zestawie razem z maszynką. Musimy pamiętać, że wszystkie prace związane z tytoniem wykonujemy w rękawiczkach. Tak wygląda oczyszczony tytoń. Maszynka ma zamontowane grzebienie ze stali nierdzewnej, dwustronne. W przypadku zniszczenia jednej strony lub zużycia wystarczy obrócić grzebień i pracujemy sobie dalej. Do tego grube zębatki sześć milimetrów, również ze stali nierdzewnej. Zaprezentujemy działanie maszynki. Widzicie, jak słyszycie, maszynka działa bardzo cicho.
Wałki oczywiście są radełkowane w celu lepszego wciągania materiału. Wentylatorek chłodzi nam silnik cały czas podczas pracy maszynki. Jest zintegrowany z silnikiem i posiada własny, własny zasilacz. Warto jednak pamiętać, żeby nie przemęczać maszynki. Proponuję około pół godziny, trzydzieści minut pracy z dziesięć minut odpoczynku. A na pewno posłuży bardzo długo. I mamy pięknie pociętą krajankę na grubość zero przecinek osiem milimetra. Zapraszam na następne filmiki.